Witamy Państwa w teleturnieju Familiada. Dziś spotkamy się z rodziną pod nazwiskiem Kozikowscy. Pawłem, Kacprem, Moniką i Mieszkiem. Ich przeciwnikiem będzie drużyna pod nazwą Radiowcy. Dawid, Adrian, Paweł i Michał. Gospodarzem programu jest Karol Strasburger.
Dzień dobry, witam. Witam, witam. Kłaniam się nisko. Witam Państwa gorąco i serdecznie. Kolejna Familiada przed nami. Uroczyste otwarcie. Minęło nam trzydzieści lat. Prawda? Ile to czasu, a jak szybko. No ale zaczynamy trzydziestolecie w nowej odsłonie, w nowej pięknej dekoracji, w nowym studiu.